Za sprawą jednego teatru, Terminus A Quo z Nowej Soli, w końcówce wakacji przeżywaliśmy w naszym mieście mały festiwal teatralny.
Teatr powstał czwartego stycznia siedemdziesiątego szóstego roku, a więc dwadzieścia dwa lata temu. Jego założycielem jest Edward Gramont, prowadzący grupę po dzień dzisiejszy. Ponad dwadzieścia lat istnienia to siedemdziesiąt osiem premier, tysiąc sto występów, sto dwadzieścia miejscowości w kraju, w Niemczech i na Litwie oraz, co bardzo ważne, sto osiemdziesiąt ludzkich życiorysów. Działalność teatru została odnotowana poprzez udział w wielu festiwalach, działaniach niekonwencjonalnych, realizacjach telewizyjnych, wywiadach, recenzjach, nagrodach. W Szydłowcu teatr gościł od dwudziestego czwartego do trzydziestego sierpnia. Wszystko rozpoczęło się akcją uliczną GO, a zakończyło spektaklem Wariat i Zakonnica według Witkacego. Wśród ośmiu występów dwa były autorstwa Edwarda Gramonta, NarzędziaTortur i Lustrada. Przypominam sobie musical Skrzypek na dachu i tam jest takie słynne zdanie Tewiego, który mówi, Tewie mówi o tym, co to jest tradycja. I w zasadzie to mówi, że w za-, tak naprawdę to on nie wie, co to jest tradycja. Ja pana chciałabym zapytać jako specjalistę od teatru, co to jest teatr?
Myślałem, że będzie pytanie, co to jest tradycja? <laughs> Co to jest teatr? Ja myślę, że to jest y, pewnego rodzaju umowa na rejestrację y, nastrojów społecznych, chęci z jednej strony uczestniczenia jednej grupy ludzi, która chce to przełożyć na znany język gestów, słowa, wizji i z drugiej strony Publiczność, czyli odbiorcy, którzy przyjdą i będą chcieli oglądać tych, którzy właśnie wytworzyli tą substancję.
No właśnie, jest teatr, nazwijmy to, jeśli już wiemy, co to jest teatr, powiedzmy bardziej tradycyjny. Jest teatr jakiś ruchu, ekspresji pewnej. Tu by było dobre pytanie, co to jest tradycja, <laughs> ale zostawmy. I pan jednak wraz z zespołem, ze, ze swoim zespołem bazuje na tej drugiej części, prawda? Tej teatr, to jest teatr ruchu, ekspresji. Właśnie może coś w takim razie o, o tym zespole i o tych zamierzeniach właśnie w takich kategoriach, kategoriach ekspresji i ruchu.
Tak, no dla mnie to właśnie jest tradycja, ponieważ u mnie to trwa już dwadzieścia dwa lata, <laughs> więc mógłbym powiedzieć, że ja tworzę nową tradycję, która wynika nie z uwarunkowań historycznych dokonań teatru klasycznego, a z tego, co jakby charakteryzuje współczesnego człowieka. Ten tak zwany miszmasz cywilizacyjny, gdzie bez przerwy jesteśmy odbiorcami sztuki masowej w postaci telewizji, filmu, publikatorów najróżniejszych. Ja myślę, że to wszystko musi mieć jakby odbicie w twórczości. I dlatego na przykład ja robię pewne skróty, nie bawię się w, w spacerowanie po scenie, w tak zwane robienie nastroju tam, gdzie go nie ma, tylko po prostu uważam, że dzisiaj czasy są takie, że trochę jakby za nas już ktoś inny myśli, czyli jakiś taki komputer, który przetwarza te wszystkie nasze emocje i, i, i jakieś tam nasze gusta estetyczne. I w ten sposób tworzy się jakby nowa jakość sztuki, gdzie po prostu skojarzenie wynika z, z sytuacji cywilizacyjnej danego okresu. My żyjemy w, ta, w, takich uwarunkowań, w takich uwarunkowaniach właśnie cywilizacyjnych. Do tego dochodzi jeszcze na przykład no, ten cały szum, na przykład jakaś muzyka, która ciągle towarzyszy nam w, w, w życiu, w pracy, w szkole, gdziekolwiek byśmy się nie pojawili na dworcu kolejowym większego miasta, to wszędzie jest jakaś oprawa tego naszego życia jakby robiona. Ja, ja się posługuję te, takimi samymi środkami adekwatnymi do sytuacji współczesnego człowieka, tego młodego człowieka, który yy, myślę, że w większości nie jest wyedukowany na odbiór yy, klasycznej sztuki teatralnej, a łatwiej mu jest zrozumieć tą jakby formę nowoczesną, bo ona jest łatwiejsza, ona się bierze tu, powstaje na ulicy, zaraz za rogiem i łatwiejsza jest do identyfikacji.
To jest nie tylko trudne do zrozumienia, To jest trudne do zaakceptowania. Nie może być nic nad Bogiem. Jeden jest Bóg i nic nad Niego być nie może. Jeruzalem stoi pusty, ale Bóg istnieje w swej niepodzielnej istocie.
Ja robię po prostu taki teatr, gdzie w zasadzie pracuję z amatorami. Oni mają, ci, którzy długo pracują, mają dużą świadomość, ponieważ poznają techniki aktorskie, ale młodzi ludzie, którzy wchodzą dopiero, to w zasadzie ja ich tylko otwieram. Ja mówię, macie prawo powiedzieć swoje imię, nazwisko i macie to tak wyartykułować, żeby ktoś powiedział, tak, ty nie identyfikujesz się z tłumem, jesteś indywidualnością. I wtedy to jest jakaś droga pracy.
Jak poznać własną przyszłość, przeszłość i teraźniejszość? Nie wiem. Nigdy nie potrafiłem tego zgłębić. Nigdy, choć starałem się bardzo.
Czy pańscy aktorzy są inni, wybrani z tej takiej jednak polskiej rzeczywistości?
To znaczy być może język, który stosujemy, jest nie, niestereotypowy i, i tak bywa, że ten teatr no, wymaga rozpoznania. Po prostu jeżeli zjawiamy się po raz pierwszy w jakimś środowisku, to często bywa tak, że środowisko musi rozpoznać. Rozpoznaje przede wszystkim, no, myślę, że w pierwszej kolejności yy, dla nas coś, to, co jest istotne, to prawdziwość. Czy my to robimy prawdziwie, czy udajemy? Posługujemy się metodą taką, że chcemy być prawdziwi, czyli chcemy świadczyć o pewnych sprawach, bez względu na to, ile, ile ci ludzie mają lat. Nie są to wybrani ludzie. Oni po prostu, myślę, że no ja ze względu na to, że jestem jakimś tam liderem, szefem tego teatru i jestem osobą od nich no jednak starszą, niekiedy o jedno pokolenie. Nie, nie mam tego problemu no, z osobami, które dłużej są w teatrze i którzy gonią razem ze mną w dół, jeżeli <laughs> chodzi o lata. Ale dla tych młodych ludzi oczywiście, że ja, ja muszę wyznaczyć jakieś, jakieś drogi.
Żal panu, jeśli odchodzą spod tych skrzydeł, wyfruwają gdzieś dalej, a przychodzą nowi, z którymi trzeba zaczynać od nowa.
To znaczy ja mm, odnoszę się do tego z jakimś spokojem i nie okazuję tego, że no, faktycznie może jest żal, dlatego że przyjmuję życie, jakim jest. Gdybym się za bardzo skupiał na rozterkach tego typu, to byłoby mi już ciężko dalej podróżować. Po prostu no, były takie wypadki tragiczne, że na przykład już kilku aktorów moich nie żyje i ja ich nie wskrzeszę. Gdybym rozpamiętywał w nieskończoność ich odejścia, nie umiałbym stworzyć następnych wizji w tym teatrze. Myślę, że ci wszyscy ludzie, którzy byli ze mną przez tyle lat, a tak się tragicznie to pokończyło, oni są dalej dla mnie żywymi aktorami. Nie umiem o nich inaczej pomyśleć.
Tomaszu! Obudź się! Zobacz! W tych stronach nikt cię nie zna. Jesteś zupełnie anonimowy. Ci ludzie nie mają serca do historii starożytnej.
Łgałem. Na każdym kroku. Łgałem jak łgacz. Jak największy łgacz. Po piąte. Po piąte. Mojżeszowi obciąłem pejsy, żeby nie wyglądał jak hasyt. Po tym jak opuścił na ziemię kamienne tablice. Mówiłem Mojżeszowi: ty, Mojżesz, palancie, pilnuj tablic, bo możesz się upuścić i nie będzie żadnych przykazań.
Szczerze mówiąc, to gdybym miał zespół niezmieniający się przez tyle lat, to byłby to zespół naprawdę bardzo wspaniały. Bo ci ludzie dużo się nauczyli. Wystarczy, że ktoś jest pięć do siedmiu lat w teatrze, on praktycznie ma już jakby walory zawodowego aktora, ponieważ gramy intensywnie i tworzymy intensywnie, więc jego rozwój po prostu jest taki sam jak po szkole aktorskiej. Ma tylko innego mistrza. <laughs>
Teraz jestem wolny.
Ale niech pan obieca, że nic, że nic więcej nie będzie.
Nic, nic. <laughs> O, tylko to, żebyśmy choć chwilę, ha, naszymi, byli szczęśliwi. Jest pani jedyną kobietą, no, na świecie. Nie, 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 nie. No nie, dla, nie, dla, nie dlatego, że właśnie przypadkiem, przypadkiem, no. Jest pani jedyną, którą po dwóch latach widzę no, z małymi wyjątkami.
Ja prowadzę taki teatr, który podróżuje sobie po kraju, nie tylko. I pomysł narodził się trochę wcześniej. Bardzo mi się Szydłowiec spodobał, kiedy przyjeżdżałem po raz pierwszy rok temu. Ja po prostu nigdy nie, nie jechałem przez Szydłowiec, bo to akurat nie, nigdy nie było na jakiejś trasie. A rok temu y, przyjeżdżałem w drodze do Ostrowca Świętokrzyskiego przez to miasteczko i szalenie byłem podniecony tym, co zobaczyłem. Bardzo to miasteczko jakoś bardzo tak klimatem dotknęło mnie. I pomyślałem sobie, że chciałbym tu być. I to mi się udało przy okazji zupełnie innej, bo Szydłowiec sam, sam się do mnie odezwał.
Dotknij nas, rozjaśnij nas czystości wód, czystości.